Istnieje powszechne przekonanie, wspierane przez całą branżę skoncentrowaną na męskim zdrowiu. Według niego zmęczenie, wygasanie pożądania i brak pewności siebie po 60. roku życia to norma, którą mogą naprawić jedynie drogie preparaty. A co, jeśli ten dogmat to tylko korzystne dla niektórych złudzenie? Co, jeśli klucz do odzyskania sił witalnych przez cały ten czas znajdował się na półkach z owocami w zwykłym sklepie? Serdecznie witam Was na moim kanale Potencja po 60. Rozwiązanie problemu wyczerpania i obniżonego wigoru może nie kryć się w syntetycznych formułach, lecz w trzech owocach stworzonych przez samą naturę. Stanowią one naturalne paliwo, które organizm nie tylko akceptuje, ale którego pilnie potrzebuje. Wielu mężczyzn postrzega spadek sił jako nieunikniony etap, jednak nauka proponuje spojrzenie na ten proces z innej perspektywy. Jakiej dokładnie? Ale zanim zaczniemy, bardzo ciekawi mnie, kim jesteście i skąd oglądacie to wideo. Napiszcie w komentarzach swoje imię i miasto. Zawsze jest mi miło czuć wasze wsparcie i widzieć, jak wielu z was śledzi mój kanał. Witam serdecznie wszystkich, którzy zaglądają tu po raz pierwszy. Nie zapomnijcie zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych porad dotyczących męskiego zdrowia. No to zaczynamy. Jeden fioletowy owoc jest w stanie ożywić układ krwionośny. Czerwony pomaga zrównoważyć gospodarkę hormonalną. Pomarańczowy ładuje komórki czystą energią. To nie folklor, lecz wiedza poparta badaniami i doświadczeniem mężczyzn, którzy zdołali odmienić swoje życie. Nie będziemy mówić o drogich suplementach, ale o naturalnych zasobach, których zdolność do poprawy krążenia, wspierania zdrowia prostaty i przywracania sił została udowodniona. Czym więc są te owoce? Pierwszym z nich jest jeżyna, prawdziwy mistrz w przywracaniu prawidłowego przepływu krwi. Jako przykład można przytoczyć historię 70-letniego mężczyzny, który zwrócił się do specjalisty z poczuciem całkowitej porażki. Energia, która napędzała jego wyprawy z przyjaciółmi, wyczerpała się, a życie intymne wydawało się należeć do odległej przeszłości. Nie zdawał sobie sprawy, że źródło problemu leżało nie tyle w wieku, ile w zaburzonym krążeniu. W jaki sposób jeżyna może na to wpłynąć? Siła jeżyny tkwi w wysokiej zawartości antocyjanów, związków działających jak eliksir dla tętnic. Po pierwsze, neutralizują one stres oksydacyjny, chroniąc ściany naczyń krwionośnych. Po drugie, stymulują produkcję tlenku azotu, cząsteczki, która rozluźnia i rozszerza naczynia, zapewniając swobodny przepływ krwi. Badania pokazują, że mężczyźni regularnie spożywający jeżyny zauważają poprawę w sferze intymnej już po 3 tygodniach, bez skutków ubocznych.
Mężczyzna z przytoczonego przykładu zaczął pić szklankę czystego soku z jeżyn każdego ranka. Wkrótce wrócił z błyskiem wokół, opowiadając, że znów chodzi na piesze wycieczki, a nawet zaplanował podróż z żoną. To nie była magia, lecz biochemia. Ale krążenie to tylko jedna część równania. Drugi owoc można nazwać naturalnym regulatorem testosteronu. Jest nim wiśnia. Rozważmy inny przypadek. 67-letniego mężczyznę, który skarżył się na utratę męskiej energii. Będąc oddanym dziadkiem, czuł, że jego siła, pożądanie i sama jego esencja wygasły. Objawiało się to nie tylko w życiu osobistym, ale i w codziennym, czuł się obco we własnym ciele. Mężczyzna nie podejrzewał, że problemem było nie tylko starzenie się, ale także zaburzenia równowagi hormonalnej. Testosteron to nie tylko wskaźnik w badaniach medycznych, to iskra, która rano nadaje cel działaniu, dodaje pewności uściskowi dłoni i podsyca pasję do życia. Po 60. roku życia jego poziom naturalnie spada, ale istnieje sposób, by podtrzymać ten ogień i nie kryje się on w kapsułkach, lecz w wiśniach. Te czerwone owoce są bogate w antyoksydanty, cynk i witaminę C, niezbędne do syntezy męskich hormonów. Obniżają także poziom kortyzolu, hormonu stresu, który tłumi produkcję testosteronu. Gdy mężczyzna z naszego przykładu zaczął codziennie jeść garść wiśni, zmiany stały się oczywiste. Po 10 dniach zgłosił przypływ sił, głębszy sen, a nawet pewniejszy uśmiech. Wiśnia to nie panaceum, lecz naturalne paliwo wspierające równowagę hormonalną i zdrowie serca. A co zasila sam system? Jeśli wciąż tu jesteś, jestem ci naprawdę wdzięczny. To pokazuje, że poważnie podchodzisz do kwestii zdrowia, a może nawet do swoich relacji. Daj mi znać, że jesteś ze mną. Po prostu wpisz 1 w komentarzu poniżej. No to idziemy dalej. Przejdźmy do trzeciego owocu, tak powszedniego, że jego moc często pozostaje niedoceniona. Jeśli jeżyna jest rzeką przywracającą krążenie, a wiśnia silnikiem rozpalającym hormony, to pomarańcza jest baterią zasilającą każdą komórkę ciała. I nie chodzi tylko o witaminę C. Rozważmy przypadek 74-letniego mężczyzny, który skarżył się na ciągłe wyczerpanie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. To nie była depresja, lecz głębokie zmęczenie komórkowe, które odbierało mu siły. Okazało się, że rzadko jadał śniadania. W tym tkwił klucz. Jego organizm potrzebował porannego impulsu, paliwa zdolnego uruchomić mięśnie, serce i mózg. Wielu postrzega pomarańczę jako coś oczywistego, ale jest ona niezastąpiona. Jest bogata w witaminę C, która zwalcza stres oksydacyjny oraz potas regulujący ciśnienie krwi.
Ponadto pomarańcze zawierają kwas foliowy i antyoksydanty, które stabilizują produkcję energii komórkowej. Dostarczają organizmowi naturalnych węglowodanów, zapobiegając nagłym spadkom sił, oraz hesperydyny, flawonoidu, poprawiającego krążenie i nastrój. Gdy mężczyzna z przykładu zaczął każdego ranka jeść pomarańcze z owsianką, poczuł różnicę już po kilku dniach. Znów zaczął planować spotkania, odczuwając jasność umysłu, której brakowało mu od wielu lat. Na tym właśnie polega siła prostego paliwa, zdolnego obudzić cały organizm. U podstaw leży prosta, lecz często ignorowana prawda. Męski organizm nie poddaje się biologicznemu starzeniu jako takiemu, lecz rezygnacji z walki o własne zasoby. Zmęczenie, spadek pożądania i brak pewności siebie są błędnie uznawane za normę. Fakty jednak wskazują, że ciało ma potencjał do regeneracji, jeśli otrzyma odpowiednie wsparcie. W centrum tej odpowiedzi znajdują się trzy naturalne składniki. Jeżyna, która ożywia krążenie, wiśnia, która sprzyja odbudowie testosteronu oraz pomarańcza, która dostarcza czystej energii. Razem tworzą fundament dla zauważalnych zmian fizjologicznych. Ale jak przekuć tę wiedzę w konkretne działanie? Jesteś tu nadal? To znaczy, że należysz do nielicznych, którzy naprawdę dbają o siebie. Napisz w komentarzu cyfrę 2. Jeśli jesteś ze mną, chcę zobaczyć, ilu nas jest tak świadomych. No to jedziemy dalej. Istnieje praktyczny protokół, znany jako poranny rytuał energii. Jego wykonanie nie wymaga skomplikowanych wysiłków, ale może zapoczątkować odczuwalne zmiany. Zaraz po przebudzeniu szklanka czystego soku z jeżyn, następnie garść świeżych wiśni i jedna cała pomarańcza. Klucz do rezultatu leży w ich synergii. Jeżyna przygotowuje układ naczyniowy, optymalizując przepływ krwi. Wiśnia działa na poziomie hormonalnym, a pomarańcza zapewnia stabilny dopływ energii, bez gwałtownych skoków i spadków. Istnieje też dodatkowy szczegół – szczypta startego imbiru w soku. Dane naukowe potwierdzają, że imbir poprawia cyrkulację krwi i zmniejsza stany zapalne, wzmacniając działanie owoców nawet o 20%. Proste połączenie. Ale czy jest w stanie konkurować z nowoczesną farmakologią? Ta 5-minutowa sekwencja może swoją skutecznością przewyższyć wiele drogich suplementów, dostarczając organizmowi dokładnie tych pierwiastków, które są mu potrzebne. I to w precyzyjnie określonej kolejności. Pierwsze zauważalne zmiany mogą pojawić się już w ciągu 7 dni. Nie chodzi tu o pogoń za iluzją wiecznej młodości. Chodzi o możliwość życia z taką pełnią sił, jaka została nam dana przez naturę.